Dzień dobry, przygotuję teraz koktajl na bazie czarnej herbaty z serii T o aromacie mango i truskawki z dodatkiem syropu pomarańczowego Fabbri oraz z tequilą. Będzie nam potrzebny shaker wypełniony lodem. Pierwszym składnikiem będzie tequila. Nalewamy 40 ml. Kolejnym składnikiem będzie syrop pomarańczowy Fabbri, 25 ml. Trzecim składnikiem będzie czarna herbata z serii T o aromacie mango i truskawki. Dolewam 80 ml. Herbatę przygotowałem wcześniej, zaparzyłem ją w 100 ml wody, następnie schłodziłem ją, przelewając przez kostki lodu. Wszystkie składniki szejkujemy. Szklankę wypełniamy kostkami lodu. Odcedzamy koktajl. Dodajemy lód. Na koniec dekorujemy suszoną pomarańczą, ewentualnie świeżą pomarańczą oraz gałązkami świeżej melisy. Bardzo proszę, nasz koktajl gotowy. Dziękuję.